Tak?
Naprawdę nie spodziewałem się takiego miejsca.
Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится.
Siemaneczko, tutaj Kamcio i dzisiaj wraz z Marczanem. Yo, yy, na razie jest uśmiechnięci, ponieważ dzisiaj może być strasznie. Aplikacja Randonautica, y, youtuberzy, którzy to po prostu nagrywają i my, szczerze wam powiemy, jesteśmy po rundzie rozgrzewkowej, która nie, ma, nie miała być nagrywana, ale natrafiliśmy na takie coś, że się przeraziliśmy i naprawdę chcemy robić to na serio. Jeśli chcecie edycję nocną oraz w granicach nie naszego powiatu, tylko pojechać do innego powiatu, żeby było serio strasznie i żebyśmy nie wiedzieli, gdzie się znajdujemy.
Strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie.
Tak jest, komentarz.
Co, puścimy, puścimy ten fragment, nie?
Pokazujemy, pokazujemy rundę rozgrzewkową, opowiemy wam wszystko i zaraz lecimy do kolejnego miejsca. Szczerze mówiąc, żałuję, że od samego początku nie nagrywałem. To była nasza pierwsza potyczka, pierwsza gra w tej aplikacji i od razu znaleźliśmy coś, co nas zszokowało. Na sto procent znajdą się osoby, które nam w to nie uwierzą, ale kto by w tym samym miejscu podłożył, e, no właśnie, gołębia.
Powiem tak, żeby nie wyglądało to na coś, co jest ustawione, dokładnie to było tak, że spotkaliśmy się u mnie na działce i mówimy sobie, a zagramy sobie w, jak to było?
No. Pierwszą rozgrzewkową w Randonautikę, ponieważ yy, ale zapomnieliśmy już pomyśleć o czymś, bo w anomaliach trzeba.
Pierwszą, no, tak. Tak, zapomnieliśmy, ale w trakcie, tak, w trakcie y, jak tu jechaliśmy, to ja mówię, ej Kamyk, bo trzeba było sobie o czymś pomyśleć. O czym byś pomyślał?
A ja powiedziałem, że o zwierzętach i naprawdę nie wiem, czy to ma, czy jest zbieg okoliczności.
To...
To jest pierwsza runda, w którą, zag którą zagraliśmy w tą grę w ogóle.
No.
Pierwsza mapka, jesteśmy idealnie przy celu. Sfokusuję. Fokusuję, widzicie, jesteśmy idealnie przy celu. Yy, no nie wiem, chcemy zagrać...
No raczej podłożyć piór to byśmy nie mogli.
Chcemy zagrać w to w nocy i chcemy zagrać w to poza granicami miasta, powiatu.
No.
Pojechać w ogóle w inne miejsce, żeby nic, żeby wszystko po prostu nas zaskoczyło. Promień to nasz sto siedemdziesiąt dziewięć metrów, więc dwieście metrów w każdą stronę, średnica czterysta metrów. No i wiecie, o czym myśleliśmy? O zwierzętach. Nie wiem, czy to jest dobry, bo my naprawdę się przestraszyliśmy z Marczanem, że...
Tak, ej serio, bo, bo to miała być kompletnie rozgrzewka, my sobie tu na chillku przyjechaliśmy.
No... I ja nie wiem, jak to wygląda, to jest pełno piór pod kamieniem. To jest idealnie w tym miejscu i...
Tak, idealnie, dosłownie, w sensie...
Więc ja nie wiem, to wygląda, jakby to był ptak pod tym kamieniem i to jest właśnie tak przerażające.
To jest, to jest aż dziwne, bo jak, jakby był wieczór, jeszcze noc jakaś, to jest...
Serio. Naprawdę. To może byśmy nie zauważyli nawet, ale byśmy mieli latarki.
No.
Jeśli chcecie nocną edycję, to zostawiacie łapeczki w górę. Ale kurwa, no naprawdę bym się nie spodziewał.
Nie wiem, ja jestem w szoku.
My, my mówimy i wychodzimy, polana, nie?
Serio.
Bo jesteśmy, w ogóle jesteśmy na jakiejś polanie.
Pokaż to pole w ogóle, bo...
Bo to będzie trochę dla widzów o słabych nerwach.
Czek. Nie no, tu już widać, że to jest po prostu... Tak?
O kurwa mać.
Powiedz mi, jak ty to przewidujesz, że jakim cudem ptak się znalazł pod kamieniem?
To jest, to jest chore.
Czy...
Nie, serio, bo, bo to jest aż dziwne.
Ej, to jest serio anomalia.
W sensie, dla mnie to...
Ale to jest, wiesz co jest najlepsze, że my mamy dwieście metrów y, jakby promienia, żeby obejść, ale to idealnie w tym miejscu był cel.
Promienia. A cel był idealnie, idealnie tutaj.
Nie pokazałem wam drogi, ponieważ była to rozgrzewkowa. My, chcemy, my chcieliśmy później nagrywać ten odcinek, ale przeraziło nas to.
Tak.
Więc nie wiem jak dla was, ale dla nas to było przedziwne. Wracamy do filmu już normalnie. Nagrywaliśmy drogę i losowanie miejsca, więc miłego oglądania. Maskotki. Dobra?
To ja o... Ja szczerze pomyślałem o wypadek, jakaś kraksa, coś, karambol, te, nie, nie wiem, coś takiego pomyślałem.
Okej. Dobra, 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 dobra. Zobaczymy w takim razie.
Trzy prawie.
Co ty mówisz?
No.
Okej. To wiele bardziej niż ta pierwsza nasza przygoda.
Okej, okej, okej. No.
Ale blisko.
Na Durzyn jak się jedzie.
Ale blisko.
Tam można
Jak wiecie, runda ta rozgrzewkowa, co miała nie być nagrywana, mega nas zaskoczyła i o wiele zmieniliśmy zdanie o tej aplikacji, ponieważ jak wiecie, staliśmy w samym centrum tego znaczka, tam gdzie mieliśmy się znajdować i tam był ten ptak pod kamieniem.
Ej, ale po... Tak. Tylko że pamiętajcie, że wie, zabawa zabawą, ale trzeba być ostrożnym, jak to się robi, nie?
No jasne, jasne. Tym bardziej, że robimy to...
Bo to zawsze...
Dzisiaj robimy to za dnia, ale będzie edycja nocna i samochodowa, że będziemy jechać w ogóle do innego powiatu, żebyśmy się bali, cykali.
Tak.
Masakra będzie, serio. Kolejne miejsce nie przyniosło nam już tylu emocji co pierwsze, ale to ze względu na to, że nie mogliśmy go znaleźć. Ukryte było w wielkiej kukurydzy.
Nie wiem, czy ja mam już jakieś schizy, ale ja tam słyszałem kroki, kurwa, nie?
Ja więc nie musimy wchodzić tam w kukurydzę tak naprawdę, żeby coś znaleźć. Więc tak naprawdę przy tym budynku może nawet coś się znajdować.
Niby nie.
Co tu robi kubek?
Nie wiem.
No.
Nówka sztuka.
No ale ja nie chcę wchodzić w kukurydzę, stary.
Co?
Marszwan poszedł idealnie w kukurydzę, a ja się tutaj jeszcze trochę rozejrzę.
To na bank nie było to, nie? Ale wiesz, ja, ja tak się okrywam, nie? No bo...
No.
Ej, idę se tak i dosłownie pajęczyna zawinęła mi się tak wokół głowy i nade mną wisiał taki pająk, nie?
No.
Ej, nie, nie, nie przesadzam, taki.
No. No okej. Jest kukurydza i trudno w nią wejść, żeby cokolwiek tam odkryć i zobaczyć. Więc jakoś tak miejsce nas nie przekonuje do siebie. Tak więc nie zdołaliśmy znaleźć niczego ciekawego, jednak możliwe, że coś tam było ukryte. Nie. Gdzie my jesteśmy?
Tu, to na tej niebieskiej kropce.
Zobaczcie to. My jesteśmy tu i mamy tyle do przejścia. To jest w ogóle zmysł. Kurwa, to będzie...
Ciężko w ogóle to objechać byśmy musieli, nie?
M- musimy pojechać jakoś, no. No dobra, no to zaraz przekminimy i jedziemy.
Uważam, że...
Przy...
Kiepsko, tak kiepsko bym powiedział.
Przyfarciło się tym pierwszym razem, co tak nie nagrywaliśmy.
No, ten pierwszy raz to był taki no, najfajniejszy.
Mamy. O nie, nie wiem, czy ja coś wziąłem w ogóle, ale już jest. Marszan już nie ma tych punktów i mu nie chce wyczekać, więc spróbujemy u mnie. A Power jeden osiemdziesiąt, okej.
Gdzie to jest? To jest jakoś daleko?
To jest właśnie trasa pokazana.
Blisko gdzieś, nie?
O kurde, i to jest w lesie.
To jest w lesie?
No.
To co, ciśniemy tam.
sto procent. Czy ile nam brakuje? Jeszcze trochę brakuje, no zobacz. A zobaczcie, kurde, jaką my mamy teraz trasę, no przesada. No i ostatnia stacja wydawała się najciekawsza. Prowadziła nas w głąb lasu. Dołączyło do nas dwóch ziomków i razem w czwórkę szliśmy w rejony, które były bardzo, bardzo, bardzo mokre. No i już się robiło ciemno, czyli klimat był o wiele lepszy. Ej, przesada.
No, co ty nie powiesz?
Ale mam dobrze buty do wody wziąłem, ej.
O kurwa! Idź, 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 idź!
Ej, naprawdę, ja zaraz z kamerą jem. Oła! Coś mi naleciało do wody, do tego.
Dobra, coś mi naleciało.
Woda mi naleci. Ej, już w prawo tam, czy nie?
Na bank, kurwa.
Sorry, że nie patrzę w kamerę, ale patrzę pod nogi, bo jest przesada. Ale mamy punkt teraz, ja pierdzielę. W nocy nie dalibyśmy tu rady, bo byśmy już w kałużach skończyli.
Kurwa, i w las jeszcze mamy iść?
Jak widzicie, jak się tak obracam, idealnie pokazuje nagranie. Idealnie, w sensie to miejsce. Więc mamy... No kurde, no to jest idealnie pokazuje ten. Tutaj widzicie ładnie screena. Więc yy, lecimy. Ty mówisz, że... Ziomek mówi, że jest jakaś kurde strzelnica tam. O czym myśleliśmy? Teraz praktycznie.
Ja myślałem o krzyżu.
Czy prze... ten krzyż? Ja nadal maskotki, ale tak średnio.
Ja o zabójstwie, więc idziemy.
<laughs> Dobra. O nie. Ej, czemu nie mamy latarki? To są takie doły.
To są
O
O kurwa!
właśnie doły.
kurwa.
Działa coś? Nie działa chyba, nie?
No trochę...
O ja pierdolę.
Nie mam pytań.
To chodźmy tam, bo tam jest lepsze.
Nie wiem jak to wam... Przechodzimy to? Nie. To jest serio chyba to miejsce, do którego mieliśmy przyjść.
Nie, nie, nie.
Czy nie?
Czekaj, bo ja tu... O kurwa!
Ale zobacz, gdzie jesteśmy. Zobacz to, Marszman.
Ja pierdolę.
Co jest? O kurde, ej, ruszyłeś tym...
A ty...
Ty ruszyłeś wszystko nam zleciało.
Wiem. <laughs> No. No. Ej, a ty wiedziałeś, że to tu jest?
Tak, wiedziałem.
Ej, ale my gdybyśmy szli, to byśmy jak się zaskoczyli.
Ja.
Patrz to, stary.
Ej, a latarkę niech ktoś jebnie, co?
Jesteśmy praktycznie przy tym miejscu. Ej, chłopaki. Ej, kurwa, żaba.
Co jest? Ej, rzeczywiście widziałem.
Ej, tu nie pada.
Z siedemdziesiąt metrów.
O kurwa.
Ja on kiedyś z ciekawości tu przyszedł, zobaczył, jak on tu daleko prowadzi. Ale ja, ej, naprawdę nie spodziewałem się takiego miejsca. Ta aplikacja nas tutaj doprowadziła. Wiem, że ty wiedziałeś o niej, ale no zobacz, no gdybyśmy my tu sami przyszli, to byśmy naprawdę mieli mocne zdziwienie na twarzy. Wow, wow, naprawdę wow.
Tu stał y, żołnierz z pistoletem i strzelał tam do tarczy, gdzie była ustawiona, no nie wiem na ile metrach, bo tam masz różne lokalizacje.
No. Okej. No.
I tu na tych metalowych był, y, była lina, na której tarcze.
Rzeczywiście jest metalowe. Ja myślę, że to jakieś korzenie, a
Na, na...
Się
to serio.
Tak, przeciągało się tarcze do siebie.
przeciągało tarczę do siebie. Okej.
Ale jaja. Mega, mega klimat. Mega mi się to podoba.
Uważaj tylko na głowę, nie?
Dobra, wracamy, mordy. Dobra, więc wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Podsumowując.
Podsumowując, myślę, że dwie fajne miejscówy.
Tak, mnie to zaskoczyło. To pierwsze rozgrzewkowe rozwaliło mnie i na pewno wtedy liczyliśmy na coś więcej.
Tak. No.
Druga nie dostaliśmy, trzecia w niewypał, a czwarta naprawdę, jeśli do takich miejsc ma nas zaprowadzać i odkrywać takie rzeczy, to jak najbardziej, jeśli chodzi o tę aplikację.
Tak. Fajna, ciekawa, serio. No. Ja myślę, że jak tu będzie dużo wyświetleń, to ja mogę się poświęcić, tylko założę długie pory, nie? Następnym razem.
Tak jest i lecimy oczywiście, no mamy urąbane, już to nie pada, w lesie cały czas leci z drzew, nie? Więc y, robimy nocną edycję i poza naszym powiatem, żeby to tak mega, mega przeżyć, żeby była mega przygoda.
Siadło, tak jest.
Zostawicie łapeczki w górę, Instagramy nasze w opisie, jeśli nas zaobserwujecie, otrzymacie lajki. No i się z wami żegnamy.